Natura, którą od lat staramy się ujarzmić, teraz pokaże swoje prawdziwe, dzikie oblicze. Większość istotnych zdarzeń, jakie będą miały miejsce w najbliższym czasie, zdeterminuje działanie żywiołów. Do pożarów szalejących w Australii, Kalifornii czy w Hiszpanii zdążyliśmy się już przyzwyczaić, tak samo jak do huraganów, jednak najprawdopodobniej wkrótce przyroda zaskoczy nas nowymi klęskami, z którymi będziemy musieli sobie poradzić. Trzęsienia ziemi, powodzie, anomalne skoki temperatur czy niespotykanie obfite opady śniegu to środki, przy pomocy których natura uczy nas pokory i pokazuje, że nie jesteśmy panami świata, w którym przyszło nam żyć i nie mamy prawa eksploatować go tak jak do tej pory. Po okresie radości z częściowego zwycięstwa nad koronawirusem i odzyskania wolności przyjdzie moment otrzeźwienia. Przed nami pojawi się nowy wirus, który będzie miał potencjał porównywalny z COVID-19 i znowu zagrozi pandemią wraz z ofiarami śmiertelnymi i dezorganizacją naszej rzeczywistości. Na ludzi padnie blady strach, który sprawi, że będą sami ograniczali swoją wolność. Tylko zdecydowane działania polityków mogą uratować sytuację. Starzenie się społeczeństw nie jest wcale nowym zjawiskiem, jednak już całkiem niedługo bardziej odczujemy jego skutki, choćby poprzez drastyczny brak rąk do pracy w niektórych zawodach. To czynnik, który bardzo zmieni nasze życie. Po latach prymatu młodości zaczniemy doceniać dojrzałość i doświadczenie. Starsi ludzie staną się poszukiwanymi pracownikami i cenionymi fachowcami, a co się z tym wiąże, ich pozycja społeczna również automatycznie pójdzie w górę. Postępujące zanieczyszczenie środowiska od lat uderza w nas coraz gorszymi warunkami życia. Narzekamy na smog czy brudną wodę, jednak nie niesie to za sobą refleksji, że stoi za tym nasza rozbuchana konsumpcja. Już wkrótce na arenie światowej pojawi się charyzmatyczny działacz, który poruszy temat. Dzięki jego wystąpieniom wiele osób zdecyduje się na bardziej ekologiczny styl życia, a światowa konsumpcja stanie się modą. Ruchy młodych, nieobojętnych na stan naszej planety przybiorą na sile. Dotychczasowe protesty może i wywołały dyskusję nad losem naszej Ziemi i grabieżczą polityką, jaką wobec niej prowadzimy, jednak w obecnej chwili dyskusja to za mało. Globalny system alarmowy dzwoni jak szalony. Jeśli chcemy się uratować, musimy działać zdecydowanie szybko. Zostaną powołani szefowie wielkich koncernów i wszystko wskazuje na to, że w końcu będą musieli zrobić coś więcej niż puste gesty. Ta akcja przyniesie jeszcze jedną wartość, a mianowicie spośród młodych działaczy wyłoni się nowych przywódców światowego ładu.
Wojny i odczuwalne skutki zmian klimatycznych sprawią, że coraz więcej mieszkańców terenów zagrożonych będzie musiało porzucić swoje domy i szukać bezpiecznego miejsca do życia gdzie indziej. Olbrzymia fala uchodźców spowoduje, że polityka chowania głowy w piasek i udawania, że nas to nie dotyczy, którą uprawia wiele rządów państwa stanowiących cel migracji, przestanie działać. Stanie się jasne, że tego ruchu nie da się zatrzymać przy pomocy murów i kolczastego drutu. Przywódcy będą musieli się spotkać i ustalić wspólny plan przyjęcia tych ludzi. W ciągu 3 dekad rolnicze Chiny zrobiły ogromny skok gospodarczy i technologiczny, pod wieloma względami przeganiając inne państwa i ustalając nowe reguły gry. Obecnie są największym eksporterem na świecie, mogą wyprodukować wszystko, zalewają świat swoimi towarami. Państwo Środka staje się też potentatem nowych technologii, jest bliskie zwycięstwa w walce o prymat w rewolucji 5G, a jest o co się bić, bo zwycięzca będzie decydować o przyszłości całego świata. W jednej z przepowiedni Baba Wanga powiedziała o pojawieniu się silnego smoka, który pokona wszelkie mocarstwa. Czyżby chodziło jej właśnie o Chiny? Najwyraźniej wszystko na to wskazuje.
Zarabianie w internecie jest możliwe na wiele sposobów. Różnią się one od siebie potencjałem zarobkowym oraz stopniem skomplikowania. Tutaj znajdziesz i jedno, i drugie. Firmy płacą uczestnikom za wykonanie różnych zadań. Wystarczy, że się zarejestrujesz na wszystkich panelach, wykorzystasz wszystkie dostępne opcje do zarabiania online. Możesz pracować parę godzin dziennie, poświęcając na to odrobinę swojego wolnego czasu. Aby dołączyć do tych serwisów, firmy nie wymagają od nas żadnych umiejętności ani kwalifikacji. Wejdź na naszą stronę internetową i dowiedz się, jak w łatwy sposób dorobić sobie niemałe pieniądze na kilka sprawdzonych sposobów.
Wielki plan gospodarczy Komunistycznej Partii Chin zakłada, że już niedługo Chiny będą wieść prym także w podbojach kosmosu. Już teraz mogą się pochwalić własną nawigacją satelitarną, wysłaniem statku kosmicznego na Księżyc i sondy na Marsa. Niedawno rozpoczęły się też prace nad budową stacji kosmicznej. Na orbitę trafił jej pierwszy moduł, a kolejne mają się pojawić w najbliższym czasie. Podbój kosmosu umożliwi Chinom pozyskanie surowców, dzięki którym państwo środka zapewni sobie dominację technologiczną i cywilizacyjną.